Cześć, z tej strony Paweł Ostrowski, witam Cię w kolejnej lekcji poranna rozgrzewka perkusyjna, czyli w pewnych zasobach, które daję, żeby inspirować, motywować, żeby pokazywać, jak w kreatywny sposób można zacząć swój perkusyjny dzień. Tym razem chcę powiedzieć o takich dwóch przeciwstawnych trochę sposobach ćwiczenia. No bo z jednej strony rozgrzewamy ręce, oczywiście ćwicząc na werblu, czyli dosyć gęsto dzielimy przestrzeń czasu. Z drugiej strony dobrze jest osadzać groove, czyli ćwiczyć osadzenie rytmiczne, no grając jak najrzadziej. Pytanie jest więc, czy można połączyć oba systemy? Jak się pewnie domyślasz, można, bo inaczej nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. Chcę Ci pokazać taki mój przykład, który, w którym lubię właśnie rozgrzewać się groove'owo, czyli gram najprostszy groove w jak najwolniejszym tempie, dodając też ćwiczenie werblowe, w tym wypadku będą to jedynki. Masz tutaj zapis pokazany. Jedynki, które no, wypełnią przestrzeń. Pokażę to z metronomem. Najpierw troszkę wolniej. Czyli gram stopę i werbel w możliwie najprostszy sposób. Dodając przed każdym werblem jeszcze, w tym wypadku trzydziestodwójki na werblu grane naprzemiennie. A więc przed każdym werblem i przed każdą stopą w tym wypadku, jak, jak zagrałem. Przy czym mogę grać od jednej ręki, yy, czyli tylko od prawej, ale tak jak też zagrałem od prawej i, i od lewej, czyli przed werblem gram szesnastkowo od prawej, a przed stopą od lewej. cztery. Takie ćwiczenie oczywiście mogę sobie przenieść na, na hi-hat, zachowując tylko akcent na werblu, czyli mogę grać tylko od jednej ręki, tylko od prawej, yy, wszystkie yy, trzydziestodwójki. cztery. Bądź tylko od lewej.
Zauważ, że tym samym ćwiczę i precyzyjne dwa i cztery w takcie prawą ręką, kiedy zaczynam zagęszczenia jedynkowe grać od prawej, i lewą ręką werbel na dwa i cztery również ćwiczę, by był precyzyjnie, punktualnie zagrany z tą samą siłą co prawa, kiedy zaczynam od lewej. No i wreszcie grając raz od prawej, raz od lewej, ćwiczę właśnie symetrię, żeby i prawy, i lewy rimshot na werblu były zagrane <clears throat> precyzyjnie. cztery. Dobrze, teraz pokażę kolejny sposób, taki, w którym gram już szesnastki. Będzie to już mniej gęsty podział, ale również bardzo fajnie rozwijający to precyzyjne dwa i cztery w takcie, no i precyzyjny groove. Oczywiście te rzeczy dobrze jest sobie ćwiczyć w jeszcze wolniejszym tempie niż pokazałem, więc zacznij od naprawdę wolnego, na przykład pięćdziesiąt B P M-ów, licząc ćwierćnutowo. Czyli przykład numer dwa. trzy, cztery. Wersja hi-hatowa. trzy, cztery. Oczywiście na tej samej zasadzie ćwiczę sobie albo od lewej, wtedy lewą ręką gram werbel, albo od prawej, albo zamiennie. Pokażę to troszkę szybciej teraz. Kolejna kombinacja, tym razem gram dwa uderzenia naprzemienne tuż po stopie i werblu, czyli tak naprawdę będzie to szesnastka i później ósemka. A więc znowu ta sama sytuacja od lewej ręki, to lewą werbel, od prawej, prawą lub zamiennie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I na hi-hacie. I od prawej. Tak, oczywiście zamieniam sobie, czyli gram raz od prawej, raz od lewej, ćwicząc precyzyjne brzmienie werbla z jednej i z drugiej ręki na werblu i na hi-hacie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Dobrze, jeszcze taka mała uwaga dla tych, którzy mnie znają i wiedzą, że jestem leworęczny. No, nie stało się tak, że nagle nauczyłem się grać na prawą. To po prostu mm, zasługi współczesnej techniki. No zobacz chociażby na napis Rochema, czyli pałki, którymi gram. Jak widzisz, jest on <laughs> w kamerze odwrócony. Po prostu odwróciłem, żeby osobom praworęcznym, sorry, leworęczni było łatwiej. Kolejny przykład, który również fajnie się spisuje, to, to triole wrzucone. W tym wypadku triole szesnastkowe przed werbel na dwa i na cztery, no i tym samym przed stopę na raz i trzy. Czyli uwaga, znowu ta sama sytuacja, od prawej i od lewej można zacząć. trzy, cztery. Mogę sobie oczywiście zagęszczać, czyli nie tylko grać jedną triolę, ale jak już sobie to osadzę, to rozwinąć, tak jak teraz zagrałem, y, triolę dłuższą, czyli no, byle nie zatracić precyzji, werbla na dwa i cztery, stopy i oczywiście wypełnień. Yy, to, co też można oczywiście zrobić, to tak jak też grałem, triole w schemacie prawa dwa razy lewa, czyli jak widzisz, możliwości jest masę, nawet o poranku. Yy, dobrze jest sobie też ćwiczyć to w wersji bezstopowej, czyli tylko rąk, czyli to też fajnie osadza. W taki sposób pokażę Ci teraz już na koniec, że tak, ćwiczenie pierwsze, gram bez stopy tylko na samym werblu. Tak samo ćwiczenie drugie, ćwiczenie trzecie i ćwiczenie czwarte triolowe.
Mam nadzieję, że ćwiczenia Cię zainspirowały. Zachęcam do takiego właśnie praktykowania o poranku i nie tylko rozgrzewania się zarówno groovem, który osadzamy, żeby był jak najprecyzyjniej zagrany, jak najrzadziej tak naprawdę w swej istocie stopy i werbla, ale też wdrażania w to właśnie proste ćwiczenia werblowe, które już te ręce też rozgrzewają. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.